Crispy.
Zastanawiasz się, dlaczego dookoła słyszysz crispy? To znak, że musisz przegryźć coś naprawdę pysznego. Kinder Crispy. Trzy chrupiące wafelki wypełnione mlecznym i kakaowym kremem, oblane mleczną czekoladą z kawałkami ciastek. Kinder Crispy. Chrupie świetnie, smakuje jeszcze lepiej.
No i kolejny zwykły dzień. Cześć, królowo! Hej! Chcesz poczuć, co znaczy życie na maksa? Odpal wrotki!
Odpalone!
I sięgaj gwiazd! Maxi King. Pyszny baton prosto z lodówki. Orzechy, czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny karmel. Kinder Maxi King. Na bogato.
Tik-tak. Weź to na świeżo. Sięgnij po delikatną świeżość i unikalny smak w 100 warstwach, który nakręca Twoją pozytywność. Tik-tak. Na świeżo, na pozytywnie.
Czas na Kinder Karnawał. W loterii do wygrania 5 razy 15 tysięcy złotych na rodzinną wyprawę do Królestwa Zwierząt i 2000 piniat pełnych słodyczy Kinder z zestawem naklejek. Weź udział na kinder.pl.
Nowa Kinder Niespodzianka na Toons. Odkryj z dzieckiem nowe zabawki na Toons i pyszną czekoladę Kinder. Bawcie się i uczcie o zwierzątkach z Applydoo. Tak wiele do odkrycia z nową Kinder Niespodzianką oraz aplikacją Applydoo.
Za chwilę pokonam wszystkich. Ach, to znowu moja młodsza siostra. Często mnie wkurza, ale nie wyobrażam sobie dnia bez jej uśmiechu. I naszej małej przerwy na przyjemności.
Kinder Mleczna Kanapka. Pyszna przekąska prosto z lodówki. Chłodny mleczny krem i odrobina miodu otulona dwoma puszystymi biszkoptami.
Ta chwila jest tylko dla nas.
Kinder Mleczna Kanapka. Otuleni miłością.
Walentynki 14 lutego. Nie zapomnij! Od czwartku aż do walentynek praliny kokosowe Raffaello tylko 9,99, a piękny bukiet różowych kwiatów Lego Botanicals 199,90. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Czego szukamy, panie inżynierze?
Mam dosyć pracy w terenie. Wolałbym przy biurku. Byle nie drewnianym. Bo lubię co lubię.
Będzie dobrze.
Z Pracuj.pl znajdziesz oferty bardzo dobrze dopasowane do Ciebie.
Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk.
Zrób to sam.
Od czwartku w Lidlu. Narzędzia akumulatorowe. Lampa LED taniej 79 zł. Szlifierka kątowa 30 zł taniej 119 zł. Wiertarko-wkrętarka udarowa 50 zł taniej 99 zł. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Każde pokolenie ma własny smak. Każde pokolenie pragnienia ma. Każde pokolenie chce lepiej żyć i razem być. Każde pokolenie ma własny głos. Nasze pokolenie chce odkryć coś. Nasze pokolenie smak życia zna, jak ty i ja.
Każde pokolenie ma swój Hortex.
Niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny. Niskie ceny, niskie ceny.
Dużo więcej niż niskie ceny i niskie ceny. Filet z piersi kurczaka tylko 16,99 i jabłka tylko 2,99. Delikatesy Centrum. Niskie ceny dla wszystkich.
Co moja skóra kocha bardziej od retinolu? Bakuchiol. Serum Nivea Cellular Expert Lift. Skoncentrowany bakuchiol pobudza produkcję kolagenu dla widocznego efektu liftingu już po tygodniu. Stosuj na twarz, szyję i dekolt. Serum Nivea Cellular Expert Lift. Od Nivea.
Nadmiernie wypadające włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max, który zawiera debiotynę tworzącą podstawowy budulec włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zakupy robię w Lidlu. Od czwartku. Pepsi 7,99 za 2,5-litrową butelkę przy zakupie dwóch sztuka. Z kuponem Lidl Plus parówki Pikok 35% taniej przy zakupie dwóch opakowań. I pomelo czerwone tylko 6,99 za kilogram.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. Prażone zboża, mleczne nadzienie i pyszna czekolada. Kinder Country. Odzyskaj swój rytm.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí. Y qué bueno volar, y qué bueno vivir.
Chrupiący wafelek wypełniony delikatnym orzechowym kremem i oblany aksamitną mleczną czekoladą. Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno.